Myślała pani, że to jest prawdziwy wypadek, czy...
Myślałam, no właśnie, dlatego pytałam panią, czy, czy się coś stało. A pani mówiła, że to jest inscenizacja po prostu.
Jak pani uważa? Pani e, często tutaj tędy przechodzi? Ten prze...
Ja przy, dwa razy w tygodniu na cmentarz do córy przychodzę.
prze... Aha. A e, może mi pani powiedzieć, czy bydgoskie prze, e, przejazdy są bezpieczne? Czy jest u nas bezpiecznie?
Tu tak, tu są bezpieczne, tu są bezpieczne.
Czyli jak pani tutaj przechodzi pieszo, czuje się pani tutaj bezpiecznie, tak?
Tak, czuję się bezpieczna, bo zamykają szybko przed, przed ich tam, znaczy się ostrzeżeniem i, nie, i dopiero potem otwierają, jak wszystko przejedzie normalnie.
Rogatki?
Y, Co się stało?
Nie, nie widziałem. Ja tylko pojechałem akurat tutaj teraz, gdzie widzę, że są zapory puszczone pełno policji.
E, Wypadek na przejeździe. Samochód e, został zaklinowany w barierach i wypadek pan był kiedyś świadkiem jakiegoś wypadku?
I to nie jednego. <laughs> I to nie jednego. To jest właśnie to, jak jeżdżę jako przedstawiciel, no to widzę, co się dzieje na drogach. Nie jedno dachowanie się człowiek widział.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
E, mm, A proszę mi powiedzieć, no no bo tak, przejazdy kolejowe to jedno, pan mówi to, co się dzieje na drogach. Tak naprawdę.
Na trzeciego wyprzedzanie, przy, naprawdę to już jest, co, co kierowcy potrafią wyczyniać. e, Nieraz po prostu w ostatniej chwili człowiek unika tego zderzenia, jedzie bezpiecznie, wszystko swoim pasem, nagle na czołówkę któryś leci, bo mu się spieszy. No, naprawdę to już jest...
Mhm.
To powinno być jakoś, wy, konsekwencje powinny być wyciągane od takich kierowców, ale nie, no...
Ma pan jakiś pomysł?
No
Żeby na drogach było bezpiecznie?
bezpiecznie, wolniej przede wszystkim jechać, no i może na takich właśnie sytuacjach, gdzie, gdzie są te rogatki, powinny to być monitorowane i wyciągane konsekwencje z tego właśnie przez policję.
Mhm.